Z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Samsung Galaxy A72 kontra Oppo A54 5G. W Oppo A54 5G Snapdragon 480, 4 GB pamięci RAM. W przypadku Samsunga mamy tutaj Snapdragona 720G, gigabajtów pamięci 6. Oba telefony wyczyśćmy, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, który jest szybszy, który lepiej odpala aplikację, lepiej pozostawia je w ramie, więc taki standardowy mój speed test. Więc lecimy. Pierwsze co? Allegro. Samsung. AliExpress. Również Samsung. Ceneo. Dla Samsunga. Jak zwykle jakieś Ali powiadomienia wszędzie. Ciągle. Galerie. Dla Samsunga. Zdecydowanie. HBO Go. No i tu się nie lognąłem, ale widać, że jak to wygląda. Ipla dla Samsunga. I jak dojadę.pl. Również Samsung. Mapy. Samsung. No już nie czekam, widać, że szybszy. Player.pl. Tak samo. OLX dla Samsunga. Pyszne.pl. Również Samsung. Następnie mamy Glovo. Przy okazji zobaczcie sobie, praktycznie jasność maksymalna jest w obu telefonach. No tutaj zdecydowanie Samsung wygrywa, jeżeli chodzi o jakość ekranu. W Glovo, jak widać, też Samsung szybszy. Sklepy dla Samsunga. Spotify praktycznie tak samo. No tutaj Oppo jest zdecydowanie wolniejsze. TapTalk również Samsung. Dobra. TripAdvisor dla Samsunga. Następnie mamy Twitter. Też wygrywa Samsung. Uber. Podobnie.
Wykop. Też dla Samsunga i YouTube. Również Samsung. Dobra. Sprawdźmy, jak będzie z RAM-em. W obu tutaj w Oppo mamy 4 GB RAMu, w przypadku Samsunga mamy gigabajtów 6. No więc zobaczmy, jak one sobie radzą. Allegro, no to widać, że co tu się dzieje. No, na razie w Samsungu jest, a w przypadku Oppo no nie ma rzeczy w ramie, szkoda. Co widzicie na załączonym obrazku. No, Samsungi ostatnio mają to do siebie, że naprawdę dobrze zarządzają tym ramem. No, w przypadku Oppo 4 GB RAMu na dzisiejsze realia jest to zdecydowanie moim zdaniem za mało. Branie takich smartfonów, nawet jeżeli będą mieli w sofcie opcję rozszerzenia tego RAMu przez pamięć normalną telefonu, no to i tak to jest za mało, więc ja już bym raczej tego typu smartfon, sorry, tutaj smartfonu z taką ilością RAMu nie brał, no bo widzicie, jak to działa. Szczerze mówiąc, prawie nic nie ma w Oppo w pamięci RAM, w Samsungu praktycznie wszystko. Więc no, widać, o co chodzi. Dobra, czyścimy pamięć, przechodzimy do gier. Czy w grach będzie jakaś większa różnica? Sprawdźmy. Pierwsze co będzie to Asphalt 9. Oczywiście wyczyściłem pamięć, więc widzimy, jak to wygląda. No i co tam? Który będzie szybszy? Pierwszy jest Samsung. Oppo, no Oppo czekamy. Pytanie, jak długo? Tu już słyszymy dźwięk z Oppo. No długo, naprawdę, patrzcie, jaka to jest różnica. Naprawdę wygląda to dziwnie. Jej, no to już jest przepaść. Tak naprawdę, jak dla mnie. Asphalt 8. Tu już gra odpalona. W Oppo no już troszkę szybciej. Temple Run 2. No, znowu Samsung, jak widać. Po prostu speed test do jednej bramki, no ale cóż, czasami tak trzeba sprawdzić. Jestem ciekaw, jak wypadnie Oppo A74, ale to niedługo też będzie. Też takie porównanie z Samsungiem A72. No bo tutaj na razie Samsung wygrywa, no co widzicie? Jej, ile tych powiadomień. Denerwująca rzecz w grach. Dobra, lecimy dalej. Dead Trigger 2.
W Samsungu jesteśmy nowo po chwilę później. Tu już takiej różnicy nie było. Następnie mamy Asphalt Extreme. No jakiś sąsiad na siłę gdzieś coś stuka, sorry, ale już nie będę powtarzał tego. Tu widzimy znowu wygrywa Samsung. Dobra. Unkilled. Jak będzie z tym tytułem? Czekamy, czekamy. No i znowu wygrywa Samsung. I ostatnio mamy PUBG Mobile. I co tu nam wyjdzie z tego PUBG? No, czekamy sobie. Tu już jest odpalone. No, dotknij się, dziękuję. A jak tam w Oppo? W Oppo, no czekamy. Czekamy. Chyba że on coś, nie wiem, jeszcze sobie przetwarza. Ale był odpalony wcześniej, nie powinien mieć żadnych. No może po aktualizacji coś, dobra. Nie, szkoda waszego i mojego czasu, widać, że jest wolniejszy. Sprawdźmy jeszcze szybko RAM. Co jest w ramie? Asphalt 9 w obu jest poza ramem. Asphalt 8 tu w ramie, tu poza. To widać, ten problem 2. No tu Oppo, mówiąc w cudzysłowie, nie zawodzi, czyli też wszystko ubija. No w Samsungu też nie jest może już idealnie w przypadku gier, ale większość praktycznie jest. A w Oppo praktycznie nie ma nic. No słabo, słabo ogarnięty sam ten smartfon, jeżeli chodzi o zarządzanie w ogóle ramem, prędkość. Więc no taka, no tanie to tanie, ale wiadomo, co tanie to nie zawsze dobre. Dobra, no co bym wybrał z tych dwóch smartfonów? Oczywiście Samsunga Galaxy A72 lepsza opcja niż A54, mimo że ma 5G. No wiecie, no 5G, a tak wolno działający smartfon, to wiecie, do czego wam to potrzebne, no. Każdy wybiera kto co lubi. Dobra, tak wygląda ich porównanie odnośnie jednego i drugiego, będą playlisty, speed testy, można sobie zobaczyć tutaj, oczywiście na dole dzwonek, subskrypcja, komentarz. No i cóż, na dzisiaj tyle. Samsung Galaxy A72, Oppo A54 5G. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!